Próbujecie odpalić i na desce pojawia się taki komunikat. Kluczyk z pilotem, przytrzymaj kluczyk tylną stroną przy oznaczonej powierzchni, patrz instrukcja obsługi. Tak więc niestety, co zrobić? Najlepiej wymienić baterię w pilocie, ale jeśli oczywiście nie macie takiej możliwości, Audi przygotowało nam zapasową taką sytuację. Tu pod podłokietnikiem znajduje się, jak widzicie, o, tu jest taki znaczek kluczyka. I tu przykładamy teraz tylną częścią. Kładziemy tu kluczyk. Chwilkę. I teraz możemy odpalić nasz samochód. Tak więc pamiętajcie, jeśli będziecie mieli problem z baterią w kluczyku, to proszę położyć tutaj kluczyk tylną częścią. Teraz przejdziemy do wymiany baterii w kluczyku Audi A5 2017 B9 bądź F5 8W. Tak więc podobne są kluczyki pewnie w A4. Żeby wymienić baterię, to jest dziecinnie proste. Mamy tu dwa takie czarne guziczki, musimy je wcisnąć jednocześnie. Wysuwamy grot. Następnie widać tu jedną zapadkę, tu drugą. Wciskamy obie zapadki. Wysuwamy. Wyjmujemy baterię. Bierzemy nową. Bateria to jest 2032 plus, czyli plusem na dół. Odwracamy, wsuwamy, wkładamy grot i bateria jest zmieniona. Świeci, działa. Tak więc teraz już nie będziemy mieli problemu z odpaleniem naszej Audi. Pozdrawiam i zapraszam do subskrypcji mojego kanału.